Oni uważali za sytuację, w której elity narodowe, a siebie uważali za elity narodowe, mają absolutnie pełną kontrolę nad wszystkimi aspektami życia społecznego, politycznego i gospodarczego kraju. Tak oni definiowali suwerenność i oni tak naprawdę byli typowym ruchem lat 30. europejskich, jakie pojawiły się w Europie w tamtym okresie. Oczywiście zafascynowanie, fascynacja Mussolinim, rozwiązaniami faszystowskimi, częściowo również nazistowskimi, wyobrażenie, że tylko i wyłącznie Polacy, zresztą w ich dokumentach chodzi o Polaków do czwartego pokolenia wstecz, mogliby zajmować jakiekolwiek stanowiska w państwie, pozbawienie praw obywatelskich mniejszości narodowych.